Ja, Kevin, biorę ciebie, Roksano, za żonę.
Ja, Roksana, biorę ciebie, Kevinie, za męża.
Połóż mnie jak pieczęć na twoim sercu, jak pieczęć na twoim ramieniu, bo jak śmierć potężna jest miłość, a zazdrość jej nieprzejednana jak otchłań. Żar jej to żar ognia, płomień Pana.
Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię.
Wody wielkie nie zdołają ugasić miłości, nie zatopią jej rzeki. Oto Słowo Boże.